Przemek, szału nie ma w tej obronie pasów, a ty ciągle gdzieś daleko.
Na pewno chciałbym powalczyć o możliwość przede wszystkim treningu z pierwszym zespołem i możliwość gry, tak, bo jak każdy wie, ja potrafię grać w piłkę, potrafię grać dobrze w defensywie i potrafię strzelać bramki. Przykro mi z tego powodu na przykład, że uniemożliwiono mi gry w piłkę, ale takie jest życie.
No ale ty nie trenujesz już nawet z młodą ekstraklasą podobno, tylko indywidualnie. Co to jest?
Trenujemy w trzech codziennie z trenerem indywidualnie na sztucznej murawie. Nie możemy trenować już nawet w młodej ekstraklasie. No, taka decyzja jest zarządu, robimy to, co oni nam każą.
Ćwiczy kto? Ty, Kostrubała i Kaliciak?
Tak. W trzech trenujemy codziennie, indywidualnie. Mamy trening też.
A trener Szatałow nie widziałby ciebie na skrzydle? Ta obrona naprawdę cały czas kuleje.
Nie wiem, trzeba było zapytać się trenera Szatałowa. Ja na pewno myślę, że powalczyłbym o to, żeby grać w Cracovii i pokazałbym przede wszystkim nie w gadaniu, a przede wszystkim na boisku, że zasługuję na to, żeby grać w Cracovii.
Ty chciałbyś dalej grać w Cracovii, czy coraz bardziej już myślisz o zmianie klubu w związku z tym, z tą sytuacją, jaka jest?
Nie, chciałbym grać w Cracovii, bo mam jeszcze 2 lata kontraktu i wydaje mi się, że warto byłoby z tego skorzystać. Przede wszystkim warto by było skorzystać ze mnie, bo jestem zdrowy i na pewno jestem do gry, tak?